Panie trenerze, nasz klub realizuje ministerialny program sportowy AS. Jak ważny jest to program, jeżeli chodzi o szkolenie handbalowego narybku w naszym klubie?
No jest to bardzo ważne z dwóch powodów. Pierwsze to, że trenerzy też tam są płaceni, a dla nas jest to bardzo ważne, bo są to oszczędności. A druga sprawa, że mamy dodatkowe hale, mamy dodatkowe pieniądze na to, żeby te dzieciaczki mogły grać. I właśnie po raz pierwszy w ten weekend rozpoczęły się ich rozgrywki. To są dzieci szkolone właśnie przez nasze grupy, prowadzone jako ten program AS.
Ten program jest dedykowany dla najmłodszych grup wiekowych, które dopiero rozpoczynają tą karierę z piłką ręczną. Obserwujemy te rozgrywki i przeciętny kibic piłki ręcznej mógłby się trochę pogubić. Gramy tylko bramkarz plus pięciu w polu, małe bramki, na tablicy nie ma wyniku. Czemu służą te zasady?
Te zasady służą przede wszystkim temu, żeby nie było obciążenia psychicznego. Chociaż zawodnicy i tak są walczaki i oni tam trochę przeżywają, ale nie ma wyniku na tablicy, jest tylko czas. Wynik jest niepodawany, w ogóle zawodnicy nie znają wyniku po meczu. Nawet rodzice nie znają, trenerzy nie znają. Robimy sprawozdanie z tego meczu i to idzie do Wrocławia, tam jest prowadzone. Tu nie ma tabeli, tu nie ma mistrzów, tu nie ma przegranych.
Czemu to służy, trenerze? Rozumiem, że chodzi o cele szkoleniowe, czysto szkoleniowe.
Przede wszystkim służy to temu, żeby oni na spokojnie, bez obciążeń psychicznych się rozwijali. Nie wynik w tym wieku jest najważniejszy. W tym wieku jest najważniejsze to, żeby oni się uczyli wybiegać, wracać, trzymać przeciwnika, kozłować. To są takie rzeczy zabawowe. Natomiast nie ma tutaj, tak jak powiedziałem, wygranych ani przegranych.
Okiem wybitnego specjalisty, panie trenerze, z tego narybku, z tej mąki będzie chleb, tak zapytam, bo tutaj kilka talentów już dostrzegliśmy.
Oczywiście jest tu masę talentów i to we wszystkich drużynach. Są, tak zaczynali wszyscy, tylko może nie mieli tego właśnie programu AS i oni nie mogli sobie już tak wcześnie zacząć grać. Oni grali już od meczu o coś. Natomiast ci grają, nie mogę powiedzieć, że o nic, o naukę, o postęp i jest tu nawet tu w naszej legnickiej drużynie kilku wspaniałych chłopaków. Wczoraj też kilku fajnych grało w Lubinie i na pewno z tego, jak to powiedziałeś, będzie chleb.
Panie trenerze, pan już kilkanaście lat pracuje na samym dole tej handballowej piramidy z tymi najmłodszymi zawodnikami. Jak się pracuje z takimi młodymi zawodnikami, bo podejrzewam, że nie jest to łatwy, prosty chleb.
To jest duża satysfakcja móc wyciągnąć chłopaka, który jeszcze nic nie potrafi, nauczyć go i mieć właśnie tą satysfakcję z tego, co on już pokaże na boisku. To jest duża satysfakcja, która w parze idzie z tak samo dużą pracą u podstaw.
Przeciętny kibic nawet sobie z tego nie zdaje sprawy. Trochę tacy właśnie specjaliści jak pan pozostają trochę w cieniu od tej ciężkiej, brudnej roboty.
No to prawda, co tu mogę więcej powiedzieć. Jest iluś tam zawodników pierwszej drużyny siódemki, tutaj zaczynało w dwudziestce też.
Panie trenerze, od nowego sezonu są nowe zasady, jeżeli chodzi o szkolenie, rozgrywki zawodników do lat dziesięciolatków, bo dzisiaj mamy turniej właśnie dziesięciolatków, zajęcia finansowane przez Ministerstwo Sportu, Sportowy AS. To świetne rozwiązanie. I jak sprawdzają się te nowe zasady ze szkoleniowego punktu widzenia, jak pan to ocenia?
Myślę, że to idzie w dobrym kierunku. Chłopcy mają się przede wszystkim bawić piłką ręczną. Chłopcy muszą czuć więcej swobody na boisku. Zdjęta jest z nich presja wyniku. Nie znają tego wyniku, grają na mniejszych bramkach, na mniejszym boisku, z mniejszymi bramkami, mniejszą ilością zawodników, tak, żeby każdy mógł pokazać swoje indywidualne możliwości techniczne z piłką, bez piłki. To myślę, że te zmiany idą w dobrym kierunku.
W naszym klubie obecnie dwa zespoły w tej najmłodszej kategorii wiekowej. Ilu tych zawodników mamy? Bo patrząc po zajęciach, to frekwencja jest bardzo wysoka.
No, zgłoszonych mamy do tej ligi 21 zawodników. Jeszcze na bieżąco chętni przychodzą, zapisują się i zapraszamy kolejnych.